No, nie po tym.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy kandydatami na radnych z Komitetu Wyborczego Wyborców Małgorzaty Zych, my Tarnobrzeżanie. Ja nazywam się Józef Smykla i kolega
Jerzy Oblicki.
Chcieliśmy dzisiaj kontynuować temat i taki żeśmy sobie wybrali, czy dotychczasowa władza właściwie informowała społeczeństwo o różnych poczynaniach swoich, czy byliśmy może nawet manipulowani. Powiem Państwu, gdy oglądałem ten film Arogancja władzy, wydawało mi się, że to niemożliwe jest, co to tam zostało przedstawione, ten poziom manipulacji. Pozwoliłem sobie oglądnąć jeszcze raz ten film w sieci i przeraziło mnie. Jakoś nie byłem wcześniej zwolennikiem oglądania sesji i chyba będę oglądał jak te wszystkie telenowele teraz. No a chociaż tym radnym już dużo czasu nie pozostało, nie?
Czasami było to nawet zabawniejsze niż większość tych telenoweli po prostu.
No i tak sobie właśnie pomyśleliśmy, czy my nie jesteśmy cały czas manipulowani. No bo proszę Państwa, wróćmy do tej sesji z 24 maja ubiegłego roku dotyczącej powołania stref uzdrowiskowych. I jak się tak oglądnęło tą sesję, no to dziwne wrażenie, bo najpierw totalna krytyka dotycząca powołania tych stref, że strefy, w ogóle uzdrowiska, wody siarczkowe to jakoby samo nieszczęście, że to jest szkodliwe, miasto się będzie zwijać. I to począwszy od pana radnego Kalinki, który przyznał się, że on się nad tym nawet nie zastanawiał, ale on po prostu krytykuje. Nie wiem, czy to teraz taka moda jest w polityce, że najpierw się zabiera głos, a potem się myśli? Jak myślisz, Jerry?
No, moim zdaniem często jest tak, że zabiera się głos i nie myśli się w dalszym ciągu. Takie odnoszę wrażenie czasami, wypowiadanie się na tematy, z którymi się człowiek nie zapoznał.
Ale przyznaje się nawet do tego, że się nie zapoznał. No. Powołuje się tam w dalszej części tej sesji na kolegę, który on się zapoznał.
Tak.
On się zapoznał, on w szczegółach to wszystko wyjaśni i wytłumaczy, nie? No ale to po co on w ogóle zabiera głos? Zrozumiałeś ty, po co to on tam zabierał głos? Bo tak ja tak nie bardzo.
Najfajniejsze były argumenty niektórych radnych, Przeciwko powołaniu w Tarnobrzegu stref uzdrowiskowych. Jak nazywał się ten pan doktor? Wspominałeś mi o tym.
Mikrut?
Pan Mikrut. Co on takiego <laughs> coś takiego ciekawego powiedział?
A, on mówił, że
To jest i to jest...
nie warto zaczynać budowy, ponieważ nie wiadomo, czy się skończy jakąś budowę uzdrowiska, coś w tym stylu, nie? Czy w ogóle tych stref, czy jakoś tak, nie?
Nie wiem, no drodzy Państwo, tą argumentacją, tym tokiem rozumowania myśląc, no to ja bym do tej pory nawet się dzieci nie dorobił. No tak, takie są fakty.
No bo nie warto zaczynać, jak nie wiesz, czy skończysz, no.
Tak, wiadomo, przez 4 lata wiele inwestycji nie będzie zakończonych, ale na pewno większość można już ich wystartować i program ruszy i coś się zacznie dziać. Najlepiej jest nie robić nic, tylko pozwolić dużej austriackiej firmie spalać nad naszym jeziorem no setki ton śmieci. No to jest jedyny pomysł na Tarnobrzeg, którego ja po prostu nie jestem w stanie zrozumieć w tym momencie.
Ale ja się zastanawiam, jak ten pan doktor leczy, bo być może on takie samo podejście reprezentuje. Czy jest sens zaczynać leczyć, jak nie wiadomo, czy się wyleczy?
Ja bym się zastanowił nad wizytą głęboko, gdybym miał coś poważniejszego. Akurat nie mam.
No właśnie, także proszę Państwa, ale były też inne wypowiedzi, które jeszcze przed prezentacją doktora inżyniera Zycha całej wizji dotyczącej stref uzdrowiskowych już, chyba to był radny Szwagierczak, on już się określił, że on będzie głosował przeciwko i on się nikogo nie boi nawet. No, dziwny to jakiś sposób wypowiedzi. No i tak próbujemy dobrnąć właśnie do wypowiedzi doktora inżyniera Zycha, który prezentował, tu trzeba podkreślić, głos, że tak powiem, mieszkańców, głos obywatelski. 772 osoby podpisały się, ponoć było tam dużo więcej, tylko zweryfikowanych zostało 772 osoby. I on jako głos obywatelski, ten głos obywatelski, popatrzcie, od razu z góry został ograniczony.
Patrząc...
Dyscyplina musi być.
Tak, ewidentnie, ewidentnie.
10 minut. Z czego okazuje się, że 2 minuty, prawie 2 minuty chyba tam, to w ogóle był niesłyszalny.
Była awaria, <laughs> czyli nie nagrywał mikrofon, tak?
No ale potem też jakoś nie mogli mu tamtego mikrofonu donieść, coś się działo, on tam coś mówił, nie było słychać. No to zaplecze techniczne to tam się chyba nie spisało do końca. No ale też mu przeszkadzali trochę ci, śmiali się ci gdzieś ci radni. No powiem, jak się to żałośnie.
To wyglądało bardzo żałośnie. To nie było dobrze zmanipulowane. Można było to zrobić lepiej.
No tak mi się to wydaje, bo przecież powinniśmy mieć dostęp do pełnych materiałów zarchiwizowanych,
Tak, kto się interesuje z obywateli, kto się interesuje z mieszkańców, powinien, i to mamy, i to jest w statucie, powinien mieć, tak.
ale to jest w Konstytucji prawo dostępu obywatela do informacji publicznej. Więc ta informacja, <laughs> dostęp do tej informacji został głęboko ograniczony przez władze naszego miasta. Ja nie wiem, kogo oni tam wynajęli.
No właśnie nie chcę nazywać to zmanipulowane, nazwijmy to awarią, która zdarzyła się na przykład w idealnym momencie, czyli na początku wypowiedzi, <laughs> na przykład.
No ale ograniczenie głosu obywatelskiego przez prowadzącego tą sesję, bodajże radnego Potańskiego, to też byś nazwał awarią? Awarią mózgu chyba, nie? No bo jak to można ograniczyć z góry, nie wiedząc, co ma do powiedzenia doktor inżynier w sprawie być może najważniejszej dla miasta, no bo nie było woli wysłuchania. No to jest tragiczne. 772 osoby i nikt nie chce wysłuchać tego.
Tak. Dało się wyczuć w tym wszystkim po prostu brak jakiejkolwiek woli w ogóle nawet wysłuchania. Chodziło nawet o to, żeby to nie zostało powiedziane, żeby się przypadkiem ktoś tym nie zainteresował jednak. Takie odniosłem wrażenie.
To ja przyznam się, że chyba już teraz będę oglądał wszystkie sesje, bo to zaczyna być ciekawe. Bo mnie to tak przypomina właśnie, chyba tą książkę już tam kiedyś wspominałem Orwella, że z białego nasi radni zrobili czarne, z czarnego białe, czyli uzdrowiska, tak jakby to podsumować tą sesję, to będą szkodliwe dla miasta, miasto będzie się zwijać,
Ale argumenty, no miasto, z jakiego powodu miasto ma się zwijać, a będzie się pięknie rozwijać z dumnie wznoszącą się spalarnią nad Jeziorem Tarnobrzeskim.
no bo spalarnia, samo zdrowie, tam będą takie filtry, że człowieku tam będzie czysty tlen chyba leciał.
Cały czas mówię, tak.
Tak by to trzeba wnioskować, no bo skoro uzdrowisko szkodliwe,
Nie jest to jedyne remedium na nadmiar śmieci. Nie wiem, czy też wszyscy ludzie zdają sobie z tego sprawę, że nie wszystkie śmieci można spalać. Spala się w zasadzie niewielki odsetek śmieci, które w ogóle można spalić, więc nie jest to tak, że nagle my pozbywamy się wszystkich śmieci z Tarnobrzega. Nie jest tak. Nie jestem przeciwnikiem spalarni, owszem, ale lokalizacja jest tak fatalna, że gorzej być nie może. Zwróćmy jeszcze uwagę, cały czas podkreślam, na skalę tego projektu. To ma być jedna z większych spalarni w kraju czy w Europie, tak słyszałem.
no słyszałem, że w Europie, no bo skoro zdolność przerobowa ma przekraczać około dziesięciokrotnie potrzeby miasta, no to chyba z góry ktoś zakłada, że będą te śmiecie zwozić skąd się da.
Tak, i tu nie rozumiem, w jaki sposób ma wpłynąć pozytywnie na Tarnobrzeg, na rozwój Tarnobrzega, na naszą też turystykę nad jeziorem, taki obiekt 400 metrów od linii brzegowej.
450.
No, niechby nawet.
Chociaż czekaj, czekaj, robili referendum.
Tak, bardzo fajne referendum.
Czy to też była manipulacja, czy no też trzeba by się zastanowić, no bo...
Zwróćcie Państwo uwagę, tak, było referendum, niemniej 100% głosów chyba obywatelskich wyszło, że są za spalarnią. Jak to było sformułowane?
Ale poczekajmy, bo pytanie było bardzo ciekawie sformułowane, co już w sobie zawiera czystą manipulację.
Tak.
Czy jesteś przeciwko wybudowaniu spalarni śmieci w odległości mniej niż 1000 metrów od brzegu Jeziora Tarnobrzeskiego? No, ja byłem przekonany, że pytanie będzie, czy jesteś za budową spalarni, czy przeciwko.
Drodzy Państwo, w takim referendum cokolwiek nie odpowiedziecie, czy tak, czy nie, jesteście za wybudowaniem spalarni, tylko że jedni są.
W metrach się różnią.
A w metrach się różnimy. Akceptują wybudowanie poniżej lub ewentualnie akceptujemy, ale powyżej 450 metrów.
Czyli można powiedzieć, że referendum, które pewnie kosztowało,
Czyli poparcie stuprocentowe społeczeństwa. Brawo!
ale referendum, które pewnie coś kosztowało, rozbiegało się o 600 metrów chyba, nie?
Brawo!
No bo 450, czy 1000, czy 1100, nie? No bo to tak można powiedzieć, że to mi przypomina trochę te wybory kopertowe.
To mi przypomina trochę wyboru naszych wschodnich sąsiadów. No, podobnie wyglądają.
A no, Czyli taki rodzaj demokracji.
<laughs> Taki rodzaj demokracji, tak.
Ale jeszcze jedna rzecz mi się tam przypomina z tej sesji 24 maja ubiegłego roku. W związku z tym też zachęcam Państwa do oglądnięcia tego filmu Arogancja władzy. Okazuje się, że nasi radni oprócz wyrażenia głosu jestem za, jestem przeciw, albo wstrzymuję się od głosu.
Nasi kochani zapracowani radni mają jeszcze czwartą możliwość za nasze jakby pieniądze.
Tak. No bo przypuszczam, że dietę biorą, nie? Czyli są obecni, ale czwartą formę przyjęli, że po prostu nie głosowali.
Są w pracy, nie głosuję. Nie jestem za, nie jestem przeciw, nie wstrzymałem się.
Nie jestem przeciw, nie wstrzymuję się, nie głosuję.
Ja nie głosuję, mnie tu nie ma, ja jestem kiwaczek. W ogóle co ja tu robię?
I tutaj, proszę Państwa, pozwoliłem sobie tak gdzieś sprawdzić, czy w ogóle radny to może taką formę przyjąć. Okazuje się, że w niektórych mądrych samorządach wpadli na pomysł, jak zdyscyplinować takich radnych. Po prostu podjęli uchwałę, że jak przychodzisz i jesteś nieaktywny w ogóle, nie bierzesz diety. I tyle, no bo przecież to jest wszystko z pieniędzy państwa, naszych pieniędzy. My płacimy to w różnego rodzaju daninach. I ktoś przychodzi i po prostu no niepoważnie traktuje tą sesję.
<laughs> Dla
Ja myślę, że nawet lekceważy tych reszt radnych, nie?
mnie to wygląda tak, że przychodzisz do pracy, tak?
Tak.
I no dobrze, tak ci siadam i nic nie robię, bo mam w punkcie akurat, no, sam sobie ten punkt, że tak powiem, napisałem, no bo chyba to tak należy.
Podpisujesz listę obecności i nie robisz nic. Że dieta ci się należy.
Tak, że nic nie robię. <laughs> Dzisiaj nie robię nic, nie odpowiem na żadne pytania.
No, ale no właśnie, a proszę Państwa, no jest okres wyborczy. Niektórzy radni ponownie startują, może już któryś tam raz z kolei, nie? I prosimy, przyjrzyjcie się Państwo, może to taka, niech będzie zagadka, nie?
Ja wiem, panuje w środowisku Tarnobrzegan ludzi, nawet we własnej rodzinie, że to nie ma sensu, bo będzie i tak jak zwykle, że nic się nie da zmienić, ale drodzy Państwo, to są tylko wybory samorządowe, to nie jest polityka.
Ja.
Tu naprawdę ludzie mogą coś zmienić, tylko trzeba naprawdę świadomie wybrać, świadomie jednych usunąć, świadomie kolejnych wybrać. Nie jest tak i nie jest tak, że wszyscy chcą tylko was zrobić w konia.
My nie gęsi głos swój mamy i nie chcemy, aby głos nasz był w ratuszu głosem niemym. To jest miasto, w którym wszyscy żyć będziemy. W dymie czadu i popiołach żyć nie chcemy, nie chcemy. My nie gęsi głos swój mamy i oddamy na człowieka, który miastu jest oddany. W dymie czadu i popiołach żyć nie chcemy. To jest miasto, w którym wszyscy żyć będziemy, będziemy. To jezioro i to miasto nasze są. Ludzie patrzą na historię, głośno grzmią, bo mieszkańcy i turyści być tu chcą. Jego nazwę wymawiają z wielką czcią. Tarnobrzeg. To jezioro i to miasto nasze są. Ludzie patrzą na historię, głośno grzmią, bo mieszkańcy i turyści być tu chcą. Jego nazwę wymawiają z wielką czcią. Tarnobrzeg. Pipa, pabra, pa, pipa, pipa, pabra, pa, pipa, pipa, pabra, pa, pipa, pipa, pabra, pa, pipa, Tarnobrzeg.